Oto słowa przekazane nam przez naszego Stwórcę, latającego potwora spaghetti, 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 spaghetti.
Drugie. Naprawdę wolałbym, byś nie wykorzystywał mojego istnienia do agresji, zniewalania, karania, patroszenia i lub, sam wiesz, bycia niemiłym dla innych. Nie wymagam żadnych ofiar, a czystość jest ważna w przypadku wody pitnej, a nie ludzi.
Jest to w dużej mierze nawiązanie do tego, o czym wspomniano powyżej. Potwór wolałby, abyś nie wykorzystywał jego imienia do czegokolwiek złego, do ingerowania w życie innych, jeżeli tego nie chcą. Zbyt wiele wojen, zła i śmierci wyniknęło z takiego zachowania. Potwór nie domaga się też ofiar ani całopalnych, ani z życia innych, czy nawet twojego życia. Potwór nie chce, byś za niego ginął. Nie masz też żyć w celibacie czy innej formie samoumartwiania. Jak zostało wspomniane, czystość ważna jest w przypadku wody pitnej, a nie duszy. No bo wykąpać się to by czasem się przydało.